Siemaneczko, ja jestem Kraha i zapraszam Was na kolejny odcinek mojej przygody Football Manager 26 Cagliari Calcio. Jak wiecie, ostatni odcinek zakończyliśmy przerwą reprezentacyjną i powróciliśmy po niej spotkaniem z Genuą. Mecz ten zakończył się naszym zwycięstwem 2-1 na wyjeździe. Po dwóch bramkach Sebastiano Esposito zabezpieczyliśmy 3 punkty i nasza seria zwycięstw z rzędu w lidze została przedłużona. Po spotkaniu ligowym z Genuą w środku tygodnia czekało nas starcie z wielkim Manchesterem City w Champions League. Nic nie zwiastowało tutaj tego, że będziemy mieli jakiekolwiek szanse na zachowanie jakiegokolwiek punktu. Jak widzicie, w 59 minucie to goście z Manchesteru wyszli na prowadzenie za sprawą Erlinga Haalanda. Jednakże na naszą odpowiedź czekaliśmy niespełna 10 minut. Wznowienie zrzutu z autu na wysokości pola karnego naszych rywali. Rozegraliśmy dokładnie naszą piłkę, która powróciła do Idrisiego. Ten w polu karnym znalazł Kacpra Urbańskiego, a nasz rodak zmienił wynik tego spotkania na 1-1. Nic nie wskazywało później, że ten wynik może jeszcze ulec zmianie, ale to jest doliczony czas gry. Ostatnie minuty tego spotkania. The Citizens rozgrywali świetną akcję, jednakże Kacper Urbański przejął piłkę w naszym polu karnym. Następnie przejął ją po raz kolejny, zgrywa do Sebastiano Esposito, ten znajduje Liberaliego, mija jednego z rywali, wchodzi w pole karne i mierzonym, celnym strzałem na długi słupek pokonuje Trafforda, tym samym ustanawiając wynik tego spotkania 2-1 i 3 punkty, jakże cenne 3 punkty zostają na Unipol Domus. Po spotkaniu z Manchesterem City rozegraliśmy jeszcze 3 ligowe mecze. Pierwszym naszym rywalem było Como, gdzie zwyciężyliśmy 2-1 po bramkach Sebastiano Esposito z rzutu karnego i Simone Pafundiego. Kolejny mecz to Pisa przed własną publicznością i pewne zwycięstwo 3-0. Bramki strzelali Salvatore Esposito, Vincenzo Prisco i Sebastiano Esposito. A ostatnim październikowym meczem było starcie z Napoli w ramach oczywiście Serie A. Na Stadio Diego Armando Maradona padł bezbramkowy remis. Spotkanie to było nudne, nie miało wiele akcji, ale mimo wszystko zapewniliśmy sobie ważny remis, ważny punkt i po tym spotkaniu, po 9 kolejkach piastujemy pozycję lidera z 8 zwycięstwami i jednym remisem, co daje nam łącznie 25 punktów. Zdobyliśmy 19 i straciliśmy 3 bramki. Jest to Nadzwyczaj dobry wynik jak na rozpoczęcie tego sezonu. Jeżeli zaś chodzi o Ligę Mistrzów, to jesteśmy na 8. miejscu. Zwycięstwo nad Manchesterem City dało nam drugie zwycięstwo, co łącznie skumulowało się na 6 punktów. Pamiętamy porażka na inaugurację Ligi Mistrzów w tym sezonie przeciwko FC Midtjylland, potem zwycięstwo, pewne zwycięstwo 4-0 nad Olympiakosem i teraz Manchesterem City daje nam 6 punktów, 7 strzelonych bramek, 3 stracone. Także wygląda to okazale, będziemy mieli jeszcze swoje szanse na zdobycie punktów i mam nadzieję zabezpieczyć awans do kolejnej fazy Ligi Mistrzów. A co czeka nas w listopadzie? Listopad rozpoczniemy starciem w Lidze Mistrzów z Eintrachtem Frankfurt na wyjeździe, następnie Udinese, później blisko 2 tygodnie przerwy i starcie z Lazio, później znowu Liga Mistrzów i Lucern, a na koniec miesiąca na wyjeździe będziemy mierzyć się z Atalantą Bergamo. Także zapraszam na ten odcinek raz jeszcze i przejdźmy już do spotkania z Eintrachtem Frankfurt. Przed meczem z Eintrachtem Frankfurt, na dzień przed tym spotkaniem, rano przyszła do mnie wiadomość, a mianowicie zarząd klubu Athletic Club zaprasza na rozmowę kwalifikacyjną, gdyż chcieliby omówić możliwość zatrudnienia pana na stanowisku menedżera. I jak wiemy, muszę to odrzucić, mimo że byłaby to może i ciekawa propozycja, jednakże mamy tutaj sprawy do załatwienia w Cagliari. Zostały nam jeszcze 2,5 sezonu. I jak możemy zauważyć, pierwsza odsłona tego spotkania nie była za ciekawa. Fakt, że 8 strzałów i 3 celne oddali gospodarze tego spotkania, my tylko 4-0 celnych, jednakże żadna tutaj sytuacja nie była na tyle dobra, aby zagrozić naszej bramce.
Jak mogliście zauważyć, druga połowa była ciekawsza i jednakże nie w naszym wykonaniu. Oddaliśmy jeden celny strzał i zamieniliśmy go na bramkę. Oczywiście, jeżeli nie oddajemy celnych strzałów, to nie mamy szans na to, aby objąć prowadzenie, aby wygrać mecz jakikolwiek. Jeszcze w ostatnich sekundach doliczonego czasu gry mogliśmy stracić jakże cenny punkt, jakże cenny remis. Rzut karny po faulu Giovane w naszym polu karnym, jednakże na posterunku stanął nie kto inny jak Elia Caprile. Jest to nasz trzeci sezon, nie wiem ile Elia obronił tych karnych, ale masę, masę jakże ważnych karnych. Jeden punkt, tyle wywozimy z Frankfurtu. Jest to bardzo cenny dorobek, ponieważ nie był to najłatwiejszy rywal, a my grając, nie ukrywajmy, żenująco i bardzo słabo zgarnęliśmy ten punkcik, który w tym spotkaniu nam się na pewno nie należał. Po spotkaniu z Eintrachtem Frankfurt zagraliśmy dwa mecze Serie A. Tak jak wspominałem, najpierw Udinese, gdzie mecz ten zakończył się naszym zwycięstwem przed własną publicznością 1-0, a następnie podejmowaliśmy również przed własną publicznością Lazio, zwyciężając 3-0 po hat-tricku Sebastiano Esposito. Kolejne starcie, kolejny domowy mecz i nasze zmagania w Lidze Mistrzów, gdzie naszym przeciwnikiem będzie Luzern. Według mnie spotkanie ze szwajcarską ekipą jest praktycznie jednym z najważniejszych w Lidze Mistrzów, a na pewno najważniejsze w tym miesiącu.
A dlaczego? Już tłumaczę. Będzie to nasz piąty mecz w fazie ligowej i jeśli odnieślibyśmy zwycięstwo w tym spotkaniu, po 5 meczach mielibyśmy 10 punktów. I jeżeli drużyny, które są aktualnie pod nami, nie zanotowałyby zwycięstw, już powoli moglibyśmy klepać sobie miejsce w rundzie barażowej, ponieważ 3 kolejne spotkania w Lidze Mistrzów to mecz z Celticem, mecz z Realem Madryt i z PSV Eindhoven, więc będzie już nieco trudniej na zdobycie konkretnej ilości punktów, a te 10, które możemy mieć po tych 5 spotkaniach, na pewno dałoby nam spokojną głowę. Na to spotkanie, gdzie naszym rywalem jest Lucern, desygnowałem najlepszą dostępną jedenastkę. Cel był prosty: zachować 3 punkty na naszym stadionie i dopisać je sobie do naszego dorobku w Lidze Mistrzów. Jak widzicie, wynik tego spotkania uległ zmianie w 25 minucie. Świetne dośrodkowanie Pafundiego znajduje Sebastiano Esposito i wchodzimy na prowadzenie. Stwarzaliśmy sobie już kilka dogodnych sytuacji, ale dopiero w 25 minucie nasze niezawodne duo Pafundi Esposito daje nam upragnione prowadzenie w tymże starciu i 3 punkty na razie są na naszym koncie. A druga bramka padła w 29 minucie. Urbański zagrywa do Palaciosa, a młody hiszpański skrzydłowy znalazł się na skraju pola karnego i celnym, mierzonym strzałem pokonuje bramkarza Lucern, tym samym zmieniając wynik tego spotkania na 2-0. A więc mieliśmy już pewne prowadzenie na kwadrans przed końcem pierwszej połowy. Dwie bramki i jakby nie patrzeć, pełna kontrola w tym spotkaniu, ponieważ do tej pory mieliśmy już oddanych 7 strzałów, z czego 5 celnych, zaś nasi rywale tylko 3 i 0 celnych. Oczywiście nie mogliśmy ich lekceważyć, gdyż właśnie w 31 minucie pierwszy celny strzał i od razu bramka. Grbić pokonuje pięknym strzałem Elie Caprile. Świetne zagranie z głębi pola, przyjęcie i strzał ze przedpola karnego. Tak więc długo nie cieszyliśmy się z dwubramkowego prowadzenia w tymże spotkaniu.
I jeszcze przed przerwą strzelamy bramkę na 3-1. Piękna, składna akcja, rozegranie w środku pola. Salvatore Esposito znajduje Zappę na skrzydle, ten w polu karnym dogrywa po ziemi do Sebastiano Esposito, a ten ustanawia wynik tego spotkania przed przerwą na 3-1. Takim wynikiem zakończyła się pierwsza połowa. 10 strzałów, 7 celnych kontra 5 i 1 celny. 3-1, spokojne prowadzenie. A dzięki temu prowadzeniu awansowalibyśmy w tabeli live póki co na 7. miejsce z 10 punktami. Tak więc byłby to niesamowicie dobry rezultat, jeśli tak zakończyłaby się ta kolejka. 66. minuta. Składna akcja naszych rezerwowych. Giovanni Liberali. Pięknie Esposito znalazł właśnie Giovanniego. Ten pięknie przyjmuje piłkę w polu karnym. Prostopadłe zagranie do Liberaliego. Ten praktycznie na pustą bramkę. 4-1. To już praktycznie można by rzec było po meczu. W 66 minucie mieliśmy 20 strzałów, 14 celnych, expected goals na poziomie 3-0, 12 rzutów rożnych i posiadanie piłki 55%, co jest niebywałe jak na naszą taktykę, nasze ustawienie, gdyż zazwyczaj mamy to poniżej 50%. Mało kiedy dominujemy aż tak w każdym aspekcie na boisku. Niestety 82 minuta. Indywidualna akcja prawym skrzydłem piłkarza Lucern Totiego minął naszych zawodników. Znalazł się w polu karnym. Jakimś cudem umieścił tą piłkę w bramce. Tutaj interweniował nasz obrońca Scalvini, odbijając piłkę od Eli Caprile, a piłka znalazła się za jego plecami i wynik tego spotkania uległ zmianie 4-2. Nieszczęsna interwencja Eli Caprile to ostatnia bramka, ostatnia ciekawa akcja w tym spotkaniu. 4-2. Takim wynikiem kończy się to spotkanie i po 5 meczach w Lidze Mistrzów zajmujemy 6. miejsce. Mamy 10 punktów i myślę, że już spokojnie zabezpieczamy miejsce w kolejnej fazie. Oczywiście 24, 23, 22 drużyna, te, które są na ostatnich miejscach zapewniające na tą chwilę baraż, AZ Alkmaar, Lille i Inter mają 6 punktów, więc nadal na 3 spotkania może i jeszcze wiele się wydarzyć. I jednakże myślę, że możemy być tutaj spokojni, bo liczę na to, że dopiszemy przynajmniej jeszcze 3 punkty do naszego dorobku. I tak jak wspominałem, po meczu z Lucern w Lidze Mistrzów czekał nas ostatnie zmaganie w listopadzie, gdzie na wyjeździe mierzyliśmy się z Atalantą Bergamo.
Niespodziewanie, ale to my w tym spotkaniu byliśmy faworytami. Atalanta w zeszłym sezonie ledwo, ledwo utrzymała się w lidze, a my, jakby nie patrzeć, jesteśmy nieco niespodzianką tego sezonu. Świetnie weszliśmy w te rozgrywki, póki co nie przegraliśmy jeszcze żadnego spotkania i świetnie radzimy sobie, czy to z łatwiejszymi przeciwnikami, na papierze oczywiście, czy to też z tymi trudniejszymi. Także zobaczmy, jak będzie w tym spotkaniu. I mimo tego, że 20 minut meczu mamy już za sobą i posiadanie piłki w naszym wykonaniu to zaledwie 20%, to my stwarzamy sobie najgroźniejszą sytuację. Kacper Urbański był bliski pokonania bramkarza Atalanty Ziona Suzuki. Więc jak można zauważyć, posiadanie piłki potrafi się diametralnie zmieniać. W meczu z Lucern to było ponad 50%. Tutaj oddajemy nieco inicjatywę rywalom, ale my stwarzamy sobie bezpośrednio szybkie sytuacje bramkowe, chociaż teraz to nasi rywale. Bellanova w naszym polu karnym obija słupek i na szczęście wybijamy piłkę, ale jeszcze Achanor ma szansę, tym razem Dellanova. Jeszcze zgarniają piłkę rywale, ale nie byli w stanie oddać już żadnego strzału. I w 40. minucie wychodzimy na prowadzenie. Świetne zagranie Janka Ziółkowskiego do Idrisiego. Ten znajduje Kacpra Urbańskiego. Kacper lutuje strzał w słupek. Piłka jakimś cudem znajduje Pafundiego. Ten ma już pustą bramkę. Jak możemy zobaczyć, Zion Suzuki nie wiedział, co się dzieje. 1-0 w 40. minucie prowadzimy w Bergamo. Liberali zagrywa do Pafundiego, 43 minuta, ten znajduje Esposito i Sebastiano zmienia wynik tego spotkania na 2-0. Świetny przechwyt, świetne rozegranie. Pafundi jest nie do zatrzymania, naprawdę jest szybki, potrafi strzelać, ale też i asystować. A Sebastiano w tym sezonie, to nie wiem, to już jest chyba 10. albo 11. bramka. Jest naprawdę mega, mega skuteczny.
Jak możemy zauważyć, tak jak mówiłem, może i nie mamy posiadania piłki, ale statystyka strzałów jest miażdżąca. 9-1 w strzałach i 7-0 w celnych. Expected goals 1,39 przeciwko 0,07. Atalanta nie istnieje w tym spotkaniu póki co i mam nadzieję, że taka kolej rzeczy utrzyma się do końca tego meczu. Niestety po zmianie strony nasi rywale nieco się obudzili do gry. 60. minuta, a tu 6 strzałów, 4 celne na nasze 10 i 7, więc to my zostaliśmy nieco przyciśnięci. Nasze posiadanie piłki też nieco spadło, jednakże cały czas wynik niezmiennie utrzymywał się 2-0, ale właśnie teraz za sprawą Raola Bellanowy ten oddając strzał zahaczył o plecy Jana Ziółkowskiego, a ten pokonuje Elię Caprile i niestety 1-2 zmienia nam się wynik tego spotkania i zmienił się też obraz tego spotkania, ponieważ gospodarze zaczynają nas dociskać i trzeba będzie przeprowadzić kilka zmian, aby wprowadzić świeżą krew, świeże nogi na to boisko i nieco odmienić losy jednak tego spotkania, przejąć nad nim kontrolę. 63. minuta i dokonujemy zmian. Walinkić z żółtą kartką, więc za niego Zappa. Piotr Kluwik zmienia Idrisego, ponieważ ten też ma żółtą kartkę. Słaby, dzisiaj totalnie niewidoczny Liberali, również żółta kartka, za niego Sotil. Słabo również prezentuje się niestety Kacper Urbański, więc w jego miejsce Samardzić. Janek Ziółkowski, no tutaj wpakował tą bramkę, ale nie możemy go o to obwiniać, więc 4 zmiany. Reszta poleceń, reszta stylu zostaje bez zmian. 67. minuta, Pafundi zagrywa do Zappy. Ten znajduje znowu Sebastiana Esposito i mamy 3-1, a więc spokojna głowa znowu, ponieważ dwubramkowy zapas na 20 minut przed końcem tego spotkania. Wynik tego spotkania do końca nie uległ już zmianie. 3-1. Takim wynikiem zakończyło się nasze starcie z Atalantą i kolejne 3 punkty dopisujemy do swojego dorobku w tym sezonie Serie A. Dzięki czemu po 12 meczach mamy 34 punkty, 11 zwycięstw, 1 remis.
Takim dorobkiem kończymy listopad. Tym samym możemy pochwalić się passą 16 spotkań bez porażki. To jest naprawdę niebywałe osiągnięcie dla nas w tym sezonie, bo radzimy sobie bardzo dobrze i przedłużyliśmy naszą passę zeszłego sezonu aż na 12 spotkań w trwających rozgrywkach. Zaś jeżeli chodzi o moich piłkarzy, no to najlepszym strzelcem na tą chwilę Sebastiano Esposito z 13 trafieniami. Tuż za nim, można by było rzec tuż za nim, ale za nim Cezar Palacios tylko z 4 bramkami. Potem 3 Pafundi, Liberali, Samardzic i Salvatore Esposito. Po dwie mają Idrissi i Prisco. Po jednej Urbański, Tonetto, Sotil i Zappa. Najlepszym asystentem również Sebastiano Esposito z 5 asystami. Po 4 mają Riyad Idrissi, Simone Pafundi, po 3 Lazar Samardzic i Matthias Fjordvogt Lewik, po 2 Zappa i Salvatore Esposito, a po jednej, jak widzicie, jest dość spora lista piłkarzy. A w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zakończyliśmy listopadowe mecze. W grudniu czeka nas masa spotkań, bo już zaraz gramy z Cremonese Milanem, potem Celtic, Sassuolo, znowu Milan, Cremonese, ponownie Torino i Lecce. Jeżeli Tobie podobają się moje odcinki, moje materiały, to zostaw łapkę w górę i komentarz. A jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to proszę zostaw suba. A ja się z Wami żegnam. Dzięki, cześć.